Ja z tych trzech mocy wymyśliłam swoją metodę uczenia szydełkowania, którą dzielę się, dzisiaj chcę się z Wami podzielić i chcę się tą metodą, i tą metodą dzielę się też na moich mediach społecznościowych, tą metodą dzielę się też z moimi kursantami. No i ta metoda polega na takim połączeniu nauki stacjonarnej i nauki online. A chodzi mianowicie o to, że dużo osób, które proszą mnie o pomoc w nauce szydełkowania, ma po prostu potrzebę konsultacji. Ma po prostu potrzebę pokazania czegoś, co zrobiły, z prośbą o pomoc. Nie jest to potrzeba siedzenia z kimś godziny czy półtorej godziny i dłubania w tej pracy i robienia i pokazywania wszystkiego od zera, tylko to jest potrzeba po prostu takiego zapytania się, co robię źle. To jest, wiecie, wymiana zdań na 5 minut rozmowy, 10 minut rozmowy i po prostu jest po problemie, nie? A z drugiej strony wiele z tych osób po prostu chciałoby usiąść do tego szydełkowania, mieć tę perspektywę, że nauczyły się jednak same, a w dodatku też mieć taką no jednak potrzebę dopasowania tej nauki do siebie, nie? I to jest właśnie coś, nad czym ja myślałam bardzo długi czas i wymyśliłam taki sposób, w którym mogę uczyć zarówno stacjonarnie, jak i, no może nie stacjonarnie, ale tak zarówno trochę jest tym takiego tutoringu, trochę jest takiego uczenia indywidualnego, trochę jest takiego uczenia tutorialowego i to się bardzo fajnie sprawdza właśnie w takim połączeniu. Macie z jednej strony pracujecie w swoim tempie, z drugiej strony macie stały kontakt. I właśnie w oparciu o tę metodę stworzyłam kurs po prostu szydełkowania od podstaw, od zera. Będzie to kurs szydełkowania maskotek. Będzie właśnie w tej mojej metodzie połączenia nauki stacjonarnej i online. Będziecie tam mieli ponad 60 lekcji, prawie blisko 80 tak naprawdę, 7 modułów, które będą tematycznie opowiadały najpierw o teorii i tam dowiecie się wszystkiego. Tam się dowiecie dosłownie wszystkiego, a także druga połowa kursu to będzie praktyka. I tam wszystko to, czego się dowiedzieliście w teorii, przetestujecie w praktyce i to nie ćwicząc wzory, tylko już robiąc kolejne konkretne maskotki. I to jest po prostu moim zdaniem najbardziej efektywna opcja, jeżeli chodzi o naukę szydełkowania. I tak, przygotowałam tutaj tam w sumie 7 rozdziałów. Tutaj macie taki mały sneak peek, co tam w środku będzie. Będą to materiały do nauki, do tworzenia maskotek, innych materiałów do tworzenia maskotek dla dzieci, do tworzenia specyficznych rodzajów maskotek, różnych rodzajów amigurumi. Będą tam ściegi, nie tylko te, które są stricte do szydełkowania maskotek, też ściegi, które są bardziej uniwersalne I będzie też o takich ściegach, które bywają używane do szydełkowania maskotek, jak na przykład półsłupek nawijany, jakie są ich cele w tych maskotkach, bo to jest coś, co pojawia się rzadko, a naprawdę daje bardzo fajny efekt. Po każdym module żaden z tych tematów nie będzie po prostu straszny, będzie omówiony od początku do końca. Tak naprawdę nie pozostawiłam suchej nitki na tym materiale. Omówię z Wami wzory, omówię czytanie tych wzorów na konkretnych przykładach. Dowiecie się o tym, jak czytać zarówno polsko, jak i anglojęzyczne skróty, ale także dowiecie się takich rzeczy, które nie są dostępne, które są bardziej takim elementem wyczucia, nie są dostępne w formach tutoriali, czyli to jest rozpoznawanie, czy wzór jest dobry, czy warto go kupić. Jeżeli dopiero uczycie się szydełkować, to kupicie w swoim życiu prawdopodobnie wiele absolutnie badziewnych i do niczego nieprzydatnych wzorów szydełkowych, które są źle przetłumaczone, które są źle skonstruowane, po których jak zobaczycie to, co Wam wyjdzie, i też jestem ofiarą takich wzorów, jak zobaczycie to, co Wam wyjdzie i zobaczycie to, co było na zdjęciu, to się po prostu zapytacie siebie, czy to Wy potrzebujecie okularów, czy to autor wzoru potrzebuje zmienić pracę. Także będziecie potrafili też te wzory dopasować do swoich potrzeb, zmienić je, przetłumaczyć, poprawić tłumaczenie, czyli na przykład dzięki temu będziecie mogli kupić sobie zestaw szydełkowy w Action i nie będziecie potrzebowali dodatkowej pomocy z rozczytaniem wzoru. Kto wie, ten wie, te wzory są straszne. W praktyce wykonamy dwie maskotki, świnkę i żółwia. Są to maskotki, w których wykonacie w praktyce wszystkie wzory, których uczycie się po prostu wcześniej samych wzorów, a następnie wykonacie je na maskotce. Jest magiczne kółeczko, jest zmiana koloru, jest zszywanie na płasko, jest robienie okrągłych elementów, jest robienie płaskich elementów. Są też takie elementy na przykład w śwince jak taki zawinięty ogonek, jest rozpoczynanie od płaskiego, jest rozpoczynanie od kółeczka. Te dwa wzory zawierają wszystko, co musicie przećwiczyć. Nie ma, nic nie zostanie do nauki tak naprawdę. A następnie po takiej praktyce, po takiej nauce zostaje taki ostatni rozdział, który poświęciłam dalszemu rozwojowi. Powiem tam o zasadach szydełkowania bezpiecznych maskotek dla małych dzieci, ponieważ wiem, że większość osób, która uczy się szydełkować, uczy się szydełkować dla kogoś. A dla kogo szydełkujemy maskotki? Dla dzieci. Swoich albo cudzych, ale dla dzieci. A jednak dzieci wbrew pozorom z niektórymi maskotkami nie powinny mieć styczności właśnie ze względów bezpieczeństwa. I są to takie rzeczy, które często umykają. Są to na przykład bezpieczne oczka, które w nazwie mają bezpieczne, a nie wolno ich używać do szydełkowania maskotek dla dzieci ze względu na ostre zakończenie, które mają. Brzmi to absurdalnie, ale właśnie niestety Tak to wygląda po prostu, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo szydełkowania. Będę mówić o własnych modyfikacjach, będę mówić dużo o inspiracjach i będę mówić też o sprzedaży maskotek, ponieważ drugą grupą najczęściej wkręcającą się w szydełkowanie maskotek są osoby, które chcą z tego sobie stworzyć mały biznes. Także to też jest bardzo ważne, żeby takie tematy poruszać od razu, żebyście wiedziały, na co się nastawić. No i oprócz tego, oprócz tej części online'owej, będzie ta część offline'owa, ta część osobista, indywidualne konsultacje, spotkania na żywo, grupa na Facebooku, tam będziemy w ciągłym kontakcie. To będzie ten element konsultacji, to będzie ten element odpowiadania na pytania, ten element pracy z tutorem. Ja tam będę dla Was ciągle, będzie się można zapisywać do mojego kalendarza na spotkania, będzie się można zapisywać na spotkania Q&A na żywo, będzie można się dzielić swoimi wynikami w nauce na grupie publicznie albo wysyłać je do mnie, oczywiście co kto lubi. I to jest coś, co dodatkowo motywuje moim zdaniem. Taka wspólnota, społeczność, którą ja gdzieś tam widzę też wśród różnych moich obserwujących i moich kursantów. Fajne to jest, że możemy się razem po prostu wspierać w tej nauce, no bo co nam po tym, że siedzimy i dłubiemy, jak cieszymy się i nie mamy się z kim pocieszyć, a tak to jest cała masa osób, która się chce cieszyć z nami. I to jest właśnie fantastyczne i to jest fajne w takim wspieraniu się właśnie w tej nauce. No i dodatkowo pakiet płatnych instrukcji ode mnie tutaj dorzucam. Wiadomo, tych instrukcji moich macie dostępnych w tym momencie w internecie ponad 15, z tego kilka jest płatnych, także i one będą po prostu tutaj w kursie. Żeby wziąć udział w kursie, dzisiaj otwieramy jego sprzedaż, ja będę też o tym mówić przez kolejne dni na moich mediach społecznościowych. W pierwszym otwarciu ta cena to będzie 242 zł, a w tym momencie, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, jakiś problem, piszcie do mnie śmiało, ja odpowiadam na wszystkie pytania mailowe, na Instagramie, na TikToku, na YouTubie, wszędzie odpisuję, także piszcie śmiało. Sam kurs rusza 10 stycznia. Będzie to spotkanie, zainicjujemy go spotkaniem online, które właśnie będzie nas wprowadzało w tę naszą naukę. Część materiałów będzie udostępniona oczywiście już wcześniej, jeżeli pojawiłyby się jakieś pytania, żeby można było je od razu zaadresować. Zaczniemy od takiego wspólnego wprowadzenia, od przejścia przez ten sam początek kursu, a następnie będziemy robić kolejne zadania, nie będzie żadnych deadline'ów, nie będzie żadnych, nie wiem, czasu, po którym ten kurs już nie będzie dostępny. Nie, każdy będzie mógł pracować w swoim tempie i będą konsultacje po prostu regularnie raz na jakiś czas i spotkania ze wszystkimi uczestnikami. Tak sobie to wymarzyłam, tak sobie to wymyśliłam. Mam nadzieję, że Wam się ten pomysł podoba.